Jesteśmy w hotelu Galaxy, rozgrywamy cykliczną imprezę Krakowska Wiosna Brydżowa. W tym roku po raz pierwszy memoriał Andrzeja Wilkosza, jednego z największych, najwybitniejszych polskich brydżystów, legendy światowego brydża, który zmarł w grudniu 2012 roku.
50 lat temu zacząłem grać w brydża. Dzięki tej grze umysł jakoś gimnastykuje dalej i nie tetryczeje. Poznałem mnóstwo fantastycznych ludzi. Byłem w miejscach, w których bym nigdy nie był, bo nic by mnie tam nie kierowało, gdyby nie to, że tam był brydż. Imprezą dodatkową jest znakomita wystawa kart do gry.
Grający w brydża interesują się bardziej samą grą niż kartami. Ja, organizując tę wystawę, chciałam po prostu przybliżyć trochę same karty, żeby zwrócić uwagę również na to, czym się gra.
Brydż jest moim przedmiotem szkolnym, ale także moją pasją.
Dzięki brydżowi odwiedziłem wszystkie kontynenty świata. Poznałem na przykład Bliski Wschód.
Mam jakieś tam niewielkie sukcesy na koncie, ale nie jakieś takie spektakularne. Ale nawet gdybym nie wygrała w życiu żadnego turnieju, to i tak bym lubiła grać w brydża.